Łatwe, małe zwierzę usłyszałam dopiero teraz. No dobrze, to kończymy zagadkę. No i jeszcze nie z koperty, niestety nie mogę pani zapłacić, ale to jest chyba najlepszy pomysł w dzisiejszym programie. Dobra, może ja podkreślę te najlepsze pomysły, co? No to na pewno mól, mól, mrówka. No i to chyba wszystko, co? To dlatego, że jest takie malutkie, no. To moje zwierzę też jest taka... Ale w sumie mszyca też jest mała, nie? No to mszyca też. O. Mól, mszyca i mrówka. No i kto teraz spróbuje? Kto szybciutko wybierze numer? Kochani, serdecznie zapraszam jedną przygotowaną osobę. Jeżeli skojarzyłeś albo skojarzyłaś, o co może chodzić, to szybciutko wybierz numer, podaj mi odpowiedź na antenie. Kończmy zagadkę, zabierz 100 zł i lecimy dalej. Kolejne zagadki czekają. Jest to niestety najprostsza zagadka w dzisiejszym programie, także jeżeli czekacie na równie proste zagadki, niestety już takich nie będzie. Natomiast jeżeli czekacie na większe pieniądze, to być może za chwilkę reżyser takie pieniądze nam zaproponuje. O jakim małym zwierzaczku zapomnieliśmy? Zwierzak na literkę M. Jeszcze raz przypominam, zanim wybierzesz numer, upewnij się, czy nazwy tego zwierzaka nie ma na mojej tablicy. Jeżeli nie ma, no to nie ma na co czekać. Szybciutko wybierz numer, zgłoś się do mnie i zabierz pieniądze. Mrówka w sumie byłaby super. No nie, nie mogę tego powiedzieć. Nie, nie powiem. Nie, nie powiem. Nie. No wiem, ale ja czekam na jeszcze jedną osobę. Ktoś musi skojarzyć. No dobrze, a kto wie, o jakie inne małe zwierzątko chodzi? Mówiłam od początku, że prosta zagadka, prosta odpowiedź, proste zwierzę, nieskomplikowane, naprawdę. Widzieliście tego zwierzaka setki razy. No, 704, 304, 304. Na żywo widzieliście tego zwierzaczka, nie w telewizji, nie w książeczce, nie w zoo. Właśnie taka piękna pogoda, fajnie by było pojechać do zoo. No tak, ale gdybym teraz była w zoo, to nie byłabym z wami, kochani, a tak to możemy wygrywać pieniądze, to znaczy wy możecie. No i czekam właśnie na mojego zwycięzcę. Jeżeli ktoś z was chce zabrać stówkę, to serdecznie zapraszam. Szybciutko wybierz numer, zgłoś się do mnie do studia, zabierz pieniądze, ciesz się z wygranej, a my przejdziemy do kolejnej zagadki. O jakim małym zwierzaczku na literkę M zapomnieliśmy? No raczej go nie lubimy, no i pewnie dlatego. Nie, nie pamiętacie. Kochani, no gdyby to był piesek, kotek, jakiś chomiczek, króliczek, świnka morska, tchórzofretka, no ale tego zwierzaczka raczej <laughs> nie lubimy. No i to właśnie wszystko dlatego, no bo wszyscy mamy w głowie tylko te takie zwierzaczki, które są w domku na przykład, które nam się dobrze kojarzą. A wiesz, że są takie świnki, które się hoduje w domu?
No kochani, za chwilkę będziemy po zagadce. Ja w to wierzę. O jakim zwierzaczku zapomnieliśmy? Nie przepadamy za tym zwierzakiem, to prawda. Jest to zwierzak, którego możemy spotkać spokojnie w Polsce. I jest to zwierzak mały. No. No tak mały, no tak jak mól, mszyca czy mrówka. Kto powalczy, kto spróbuje, komu z was coś do głowy przyszło, zapraszam serdecznie do studia. Wybieramy numer, zgłaszamy się i zabieramy pieniądze. 100 zł mam dla jednej przygotowanej osoby. 704 304 304. No nie wiem, czy komuś coś przyszło do głowy. Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Poproszę o odpowiedź.
Mucha.
Dobrze, ale nie, no jeszcze nie, nie mogę niestety zapłacić, ale dobry trop, najlepszy. A mniejsze zwierzę? Jeszcze mniejsze niż mucha? No ja muszę usłyszeć dokładnie to, co mam w kopercie, kochani. Nie mól, nie mszyca, nie mrówka i nie mucha, tylko ja muszę usłyszeć dokładnie to, co mam w kopercie, kochani. Jeżeli coś wam do głowy przyszło, nie czekamy, tylko szybciutko wybieramy numer telefonu. Gdyby to była mucha, to bym zapłaciła, ale to, co mam w kopercie, jest jeszcze mniejsze niż mucha. No i dlatego powiedziałam, że to taki malutki zwierzaczek, którego nie lubimy. No i właśnie ten zwierzak pojawia się taką porą, kiedy jest cieplej, czyli no myślę, że spokojnie możecie go już w swoich domkach zobaczyć. Reżyser na przykład, biorąc pod uwagę, no na pewno ma, no pewnie, że ma, no. Dom z ogródkiem, pewnie, że tak. To już masz dawno, prawda? <laughs> No one się pojawiają, jak się robi cieplej. Kto wie? Mucha, no najlepsza odpowiedź, najbliżej tego, co dzisiaj usłyszałam. To jest najlepszy pomysł. Słuchajcie, kończymy tę zagadkę. Pospieszcie się, zostało nam tylko jeszcze jedno słowo do wypowiedzenia. Dokładnie to słowo, które jest ukryte w kopercie. Jeżeli ktoś z was mi je poda, zabiera 100 zł i lecimy dalej. Kolejne zagadki czekają. Szybciutko sobie, mam nadzieję, z tą zagadką poradzicie. Ja niestety w nieskończoność czekać nie mogę, a również nie czekajcie, aż na ekranie pojawi się 1 albo 0. Szybciutko wybierzcie numer. W każdej chwili mogę usłyszeć telefon, w każdej chwili ktoś z was może trafić do studia, nawet kiedy na ekranie jest 10, 9 czy 8. Mniejsze zwierzę niż mucha, którego nie lubimy.
No, 704 304 304. Kto powalczy, kto spróbuje, kto za chwilkę będzie się cieszył ze stówki? Kochani, szybciutko, nie traćmy czasu. Przyszło ci coś do głowy? Błyskawicznie wybierz numer, traf do mnie do studia i zabieraj pieniądze. 100 zł, tak jak powiedziałam, mam dla jednej przygotowanej osoby. 704 304 304. O jakim zwierzaczku zapomnieliśmy? Mniejszy zwierzaczek niż mucha, też lata. No taki malutki, no, szybciutko. Muszę usłyszeć dokładnie to, co mam w kopercie. Także, kochani, nie przekręcamy. To tak jak z tymi zagadkami literowymi, gdzie każda literka musi się zgadzać. Tutaj też muszę usłyszeć dokładnie to, co jest w kopercie. Tym bardziej, że to jest inny zwierzak. Mimo wszystko. No, 8 chwil już pojawiło się na ekranie. Kto szybciutko wybierze numer? 704 304 304. Czekam na mojego zwycięzcę. No i czy się doczekam? Kto spróbuje, kochani? Kto powalczy? 704 304 304. No, jedna przygotowana osoba szybciutko. Zwierzę na literkę M. No, 704 304 304. Kto powalczy? Kochani, czy jest przed telewizorem jedna przygotowana osoba? Jest szczęśliwa siódemka teraz na ekranie. Jeżeli masz pomysł, chcesz wygrać stówkę, podaj mi odpowiedź na antenie. Wybierz teraz numer, kiedy na ekranie jest siódemka i zgłoś się. Kochani, tutaj w każdej chwili ktoś z was może trafić. Kiedy na ekranie jest dziesiątka, dziewiątka, ósemka, czy teraz, kiedy jest siódemka. Nie czekajcie, aż ktoś inny was wyprzedzi, tylko to wy rozwiążcie tę zagadkę. To wy podajcie mi hasło z koperty i cieszcie się z wygranej. A za chwilkę przejdziemy do czegoś zupełnie innego, to wam mogę obiecać. No i nie wiem, może to okazać się dla was być zagadka na przykład za trudna, więc jeżeli teraz znasz odpowiedź, wykorzystaj to, że większość osób na przykład nie wie, o co chodzi, bo teraz tak troszkę, no jesteśmy na dobrym tropie, no ale może nikt nie jest w stanie skojarzyć, o jakiego zwierzaczka chodzi. No malutki zwierzak, którego nie lubimy, żyje w Polsce, nie musimy nigdzie wyjeżdżać za granicę, czy jechać do zoo, żeby go zobaczyć.
No, kto powalczy? O czym zapomnieliśmy? Czy jest jedna przygotowana osoba teraz przed telewizorem? Kochani, nie lubimy tego zwierzaka. Szybciutko, 100 zł mam dla jednej przygotowanej osoby. Jeżeli chcesz powalczyć o te pieniądze, no i przede wszystkim znasz odpowiedź, szybciutko wybierz numer, traf do mnie do studia i zabieraj 100 zł. Cieszcie się z wygranej. 704 304 304. Halo, dzień dobry.
Dzień dobry, może to będzie pani Moniko Meszka?
Oj nie, no ale był pan tak blisko, no by się... W zasadzie, no chciałabym uznać, ale nie mogę. No nie, reżyser mówi, że nie mogę. Słuchajcie, meszka zazwyczaj no na dworze nas atakuje, prawda? Czyli nie mucha, nie meszka. A to, co w kopercie, możecie mieć nawet w domu. To może być tak, że macie to na przykład na ogródku, no bo reżyser na przykład ma stoliczek, no ale może to być też w domu. Kurczę, no może pan spróbuje jeszcze raz. No jak robi się ciepło, no to też jest świetny pomysł. Na przykład zostawicie jakieś owoce na stole, owoce w kuchni. Jest ciepło. To może być tak, że zostawicie na przykład na stoliczku na zewnątrz i one też są, kochani. Też nagle nie wiem skąd one się biorą, przylatują, przeszkadzają nam. Moja mama na przykład ich strasznie nie lubi. Strasznie, no coś strasznego. No dobra, ale może jedna przygotowana osoba szybciutko do mnie do studia trafi, zabierze pieniądze, daje wam 5 chwil, szybka dogrywka, tak samo mało jak meszka, a nawet chyba jeszcze mniejsze. No. Nad miskami nam zawsze w kuchni lata. No szkoda, szkoda, bo już myślałam, że oddam komuś z was 100 złotych, a jeszcze się nie udało. No ja bym już uznała tę odpowiedź, nawet tę odpowiedź bym uznała, no bo one są naprawdę takie strzały w dziewiątkę, bardzo podobne. Tylko że jednak się różnią, no bo to jest zupełnie inny zwierzak. No mucha to jest zwierzak taki większy zdecydowanie od chociażby meszki. A to, co mam w kopercie, to jakby są dwa słowa. Jedna nazwa tej latającej, no, latającej, takiej niefajnej, małej koleżanki naszej. Reżyser nawet użył słowa wredotki. <laughs> No ale ktoś musiał skojarzyć. Kochani, 3 chwilki. Może nawet masz to w domu teraz, nie możesz się tego pozbyć. Ja nie wiem, jak się tego pozbyć, ale chyba tylko trzeba to jedzonko wyrzucić. Po prostu. Albo schować na przyszłość gdzieś do lodówki, do spiżarki, zamrażarki. <laughs> Kochani, szybciutko, 100 zł mam dla jednej przygotowanej osoby. Macie 3 chwilki, także musimy za chwilkę kończyć. Pospieszcie się.
No, czy trafi do mnie do studia jedna przygotowana osoba? Trzy chwilki, szybciutko, 704 304 304. Kto powalczy? No szybciutko, zwierzę na literkę M. 100 zł mam dla jednej przygotowanej osoby. No. 704 304 304. Kto powalczy, kto spróbuje, kto za chwilkę będzie się cieszył z pieniędzy. Tak jak wam powiedziałam, do wygrania jest 100 zł. Ja mam te pieniądze do oddania, także ktoś z was musi po prostu się do mnie zgłosić. Szybciutko. 704 304 304. No, kochani, ostatnie dwie chwile. Kto skojarzył? Co nam w domku lata nad jakimiś takimi miskami z jedzeniem? Co nas tak strasznie denerwuje? Jak się właśnie cieplej robi, one się pojawiają, jak właśnie pierwsze słoneczko jest tak ciepło jak dzisiaj. No, przestawiliśmy już zegarki na czas letni. Kochani, na pewno będziecie je mieć, to wam gwarantuję. Być może już je macie. Pospieszcie się, szybciutko wybieramy numer, jeżeli ktoś z was skojarzył, to po prostu musi mi podać odpowiedź na antenie. Tutaj już jest kwestia tylko wypowiedzenia prawidłowego hasła, prawidłowej odpowiedzi. Zabieracie pieniądze, cieszycie się z wygranej, a my lecimy dalej, bo kolejne zagadki czekają. Reżyser dzisiaj napracował się, dużo tych zagadek przygotował, więc bądźcie przed telewizorem, jeżeli chcecie tylko pieniążki wygrać. Teraz jest szansa na 100 zł. Zwierzak na literkę M jest ukryty w kopercie, a dokładnie jego nazwa. Jeżeli coś wam przyszło do głowy, po prostu może ktoś skojarzył, no byliśmy tak blisko, zobaczcie, mucha, meszka, bardzo dobre odpowiedzi, to były takie strzały w dziewiątkę, ale muszę usłyszeć ten jeden telefon z najlepszą odpowiedzią. Kto skojarzył? Czy jest jedna przygotowana osoba teraz przed telewizorem? Słuchajcie, to jest ostatni moment. 704 304 304. No? Jedna przygotowana osoba? Szybciutko. Kto skojarzy?
No, kochani. Mała, fruwająca, paskudna, uprzykrzająca nam życie. Pojawia się najczęściej właśnie z pierwszym słoneczkiem, z promykami słońca. No. Skoro nie mucha i nie meszka, to 704 304 304. Jest ostatni moment, także musicie się pospieszyć albo teraz, no albo będę musiała co? Pokazać wam, co było w kopercie, bo dłużej czekać już niestety nie mogę. Bardzo dużo osób do mnie do studia trafiło. Były też telefony bez odpowiedzi. Zobaczcie, ile haseł zapisałam na mojej tablicy, a naprawdę proste hasło jest ukryte w kopercie. I za chwilkę, kiedy tę kopertę otworzę, pokażę wam, co tam było, to wszyscy będziecie bardzo zaskoczeni. Kto powalczy, kto spróbuje, kto za chwilkę będzie się cieszył z wygranej. Mam dla jednej przygotowanej osoby stówkę. No, 704 304 304. Kto jest przed telewizorem? Zwierzę, zwierzę na literkę M. Tak, malutkie, fruwające, takie niefajne, uprzykrzające nam życie. No. Mamy 0, uwaga. Dobrze, wybierzmy razem numer, dobrze? 704 304 304. Tylko osoby, które wiedzą, dobrze? Tylko teraz. Lubi ciepło, jest malutkie. Nawet możecie mieć to coś w tym momencie w kuchni. Albo gdzieś przy stoliczku ogrodowym. No. Kochani, szybciutko. 704 304 304.
Nikt nie wie, nikt nie skojarzył? No szybciutko, kochani, bo naprawdę musimy kończyć tę zagadkę. Jeżeli jest przed telewizorem jedna osoba, to pospieszcie się, dobrze, bo zero już na ekranie, reżyser za chwilkę pokaże wam odpowiedź na ekranie, już nie będę musiała tej koperty otwierać. W sumie już ściągam tę kopertę, bo musi ktoś do mnie do studia szybciutko wpaść, a jeśli nie, to po prostu pokażę, co tam było. No uwaga, bo teraz muszę usłyszeć odpowiedź. Karteczka jest, zaraz zobaczycie, co tu było ukryte. Małe, malutkie, no co to może być? No nie mogę wam powiedzieć, nad czym to najczęściej fruwa, bo to kawałek tej nazwy, która jest ukryta w kopercie. No. Kto powalczy, kto spróbuje, kto zabierze pieniądze, 100 zł za tę prostą odpowiedź. No mam karteczkę, kochani, w kopercie, za chwilkę wam pokażę, co tam było ukryte. No, kto powalczy, kto spróbuje, kto za chwilkę będzie się cieszył z wygranej. 704 304 304. Nie wierzę, że nikt nie wpadł na ten pomysł. Halo, halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Poproszę o odpowiedź.
Muszka owocówka.
No pewnie, że tak. Zobaczcie, tutaj jeszcze, żeby nie było wątpliwości, nic więcej w kopercie ukryte nie było. Muszka owocowa. Bardzo, bardzo dobrze. No i właśnie pani wygrała stówkę. Serdecznie gratuluję i czekam na mojego zwycięzcę w sprawie kolejnej zagadki, która właśnie się na ekranie pokazała. No i co my tu mamy? Aha, to jest jakaś papuszka, tak? Papuszka, no dobrze, sporo tych papużek. No i teraz musimy szybciutko porównać wszystkie obrazki. Ja zazwyczaj robię to tak, że szukam sobie jednego obrazka, do którego wszystko będę porównywać. I zazwyczaj to jest niestety obrazek A1 i A1 porównuję do A3, A4, A5, B1, B2 i tak dalej. I jeżeli uda Wam się wpaść na prawidłową odpowiedź, to szybciutko wybieracie numer i podajecie mi po prostu współrzędne tego obrazka, który jest inny.
Nie musicie mi mówić, na czym polega ta różnica. Wystarczy, że podacie literkę, cyfrę. Jeżeli wszystko się będzie zgadzać, za chwilkę będziecie bogatsi o stówkę. Czekam oczywiście na kolejną osobę. Teraz, jak widzicie, zagadka zupełnie innego typu. Możecie podjąć wyzwanie. A czy ja mogłabym poprosić reżysera, aby troszeczkę ten obrazek nam powiększył? Więc ja poproszę o powiększenie, bo wydaje mi się, że malutkie są te obrazki i teraz ciężko będzie tę różnicę odnaleźć. Poproszę, tak troszeczkę chociaż. 100 zł.